Dzisiaj będzie odcinek pod tytułem Maja ucieka na randkę. Także no, ogólnie to jest trochę podobny film do filmu mojej fanki. A mianowicie kanał fanki nazywa się Historyjki Toca Boca. Także pozdrawiam. Serdecznie pozdrawiam Historyjki Toca Boca. Także no, bo ogólnie to jest moja fanka i serdecznie pozdrawiam Historyjki Toca Boca, bo prosiłaś o pozdrowienie Historyjki Toca Boca, to pozdrawiam Historyjki Toca Boca. I zaczynamy ten odcinek. O, Tamara dzwoni. No, cześć Tamara. No, cześć, co robisz? No, na razie nic, ale wiesz co? No co? Ja mam randkę z tym Kamilem. Nie gadaj, z tym Kamilem? Tak, z tym. Ja... No to fajnie. A rodzice, a mówiłaś w ogóle mamie? No co ty, jeszcze by mnie nie puściła. No to jaki masz plan? Coś wykombinuję. No dobra. No to życzę ci powodzenia, stara papa. No pa, Tamara. <clears throat> Dobra, no to zostawię ten telefon na razie. Mam już plan. Lila! No, co tam? Czego chcesz? No bo wiesz, że za niedługo rodzice kupią mi nowy telefon, a tobie tablet. No wiem. No i mogłabym ci dać jeszcze ten mój stary telefon, czyli ten, co teraz mam, ale pod jednym warunkiem. Pod jakim? Że będziesz mnie kryć, bo idę na imprezę. Znaczy, no jakby na imprezę, ale tak naprawdę to randka. No dobra, a jak mam to robić? Zejdziesz ze mną na dół i pójdziesz do mamy i ją zagadasz. I jak się zapyta, gdzie jestem, to powiedz, że zrobiłam sobie drzemkę i no masz na tym tablecie godziny i wiesz, która jest. No, jest 18. No to przyjdę tak koło 19, także o 19 koło masz zejść na dół i znowu zagadać mamę, żeby nie słyszała, jak wejdę do domu. Okej.
Także no ja też zamknę drzwi, także no. No dobra. Zgaszę u siebie światło i przebiorę się w to, albo w to, w tym w sumie dostanę. Dobra, zgaszę. To chodź, Lila. Dobra. Ej, na pewno dasz mi ten telefon? No tak. No to dobra, idę. Cię kryć, to idź. Dobra, idę. A ja idę do mamy. Albo wiesz co, najpierw ten zamknij ze mną drzwi. Dobra. Idę. Dobra. Idę do mamy. O. Mama, no co tam? Dobra, idę. Okej, to chyba tu. O, cześć Kamil. No, cześć. No to idziemy? No. A, bo co na drugie piętro trzeba iść. Mhm. To idziemy. <laughs> Możemy trochę bliżej tutaj. <laughs> No to masz młodsze rodzeństwo? Tak, mam siostrę 7-letnią, a ty? No ja też mam brata, trochę starszego, 8-letniego. Aha. A jakiego typu dziewczyn najbardziej nienawidzisz? No nienawidzę, jak ktoś jest niemiły i się... No niemiły i nie ma dla mnie za dużo czasu. No tak, tylko że i wiesz, ja taka nie jestem, no nie, bo się już spotkaliśmy, tylko że chodzi o to, że ja na początku raczej za bardzo się spotykać z tobą nie będę mogła, bo wiesz, moi rodzice o tym nie wiedzą. No wiem, ja na początku też, ale nie wiem kiedy im powiemy. Nie wiem, może za jakieś 2 tygodnie. Też tak myślę.
To nie wiem, zamówimy coś? To jest na poczęstunek, bo ja tu już byłam w restauracji i no nie wiem. Ja sobie lemoniadę zjem. Zamówię. No dobrze. Ja poproszę lemoniadę. Dobrze, już się robi. Której? Której to może tej. Dobrze. Proszę. Dziękuję. To będzie 10 zł. Proszę. Gotówką, kartą może? Tak można. Bip. Dobrze. A dla pana co? No, dla mnie może. Też lemoniada. Dobrze. I którą? A, tą co pan nalał. Dobrze. To tyle? Tak. To również będzie 10 zł. Proszę. Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. No co? Godzinę później. Okej, ja już muszę się zbierać. No spoko, jak też. To nie wiem, spotkamy się następnym razem? No, dzwonimy się. Dobra, to chodźmy. Dobra, no to. No to pa. No, pa. To idę. No ja też. Ale mamo, po co? No przecież mówię ci, że Maja jest w pokoju. Tak? Zobaczymy sobie. Poczekamy na nią. Dobra, idę. Otworzymy jej specjalnie drzwi. Dobra, otwarte chyba. Lila do. Co? Powiedziałaś mamie? Nie, co? Mamo, Nie. Młoda panno, gdzie byłaś? No, u koleżanek. Tak, to czego mi nie powiedziałaś? Nie kłam. No ale skąd ty wiesz? Była w pokoju, nie spodziewałam się. Zobaczysz, co ojciec, jaką karę będziesz mieć, jak ojciec się o tym dowie. Będziesz musiała z ojcem naprawdę dobrze ponegocjować, żebyś nie miała kary. Okej, widzowie, to już koniec tego pierwszego odcinka Maja uciekła na randkę. I w drugim odcinku dowiecie się, jak to się skończyło. Czy Maja dostanie karę, czy nie. Także wyczekujcie kolejnego odcinka z Toca Boca i to wszystko. Bajo! I dajcie, a i jeszcze dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia, widzowie. Pa, pa!